Kupiłem kiedyś auto i już wiem, że drugi raz nie popełnię tego samego błędu. Miałem swoje auto, używane, rodzice trochę dołożyli. Na początku duma i satysfakcja, ale potem niekończące się koszty, naprawy, przeglądy. Potem przestałem liczyć. Najgorsze były te niespodzianki, a to jakaś awaria, a to wymiana opon, przegląd. Zanim się obejrzałem, pół pensji poszło. Kolega podrzucił mi temat wynajmu auta na miesiące w Sixt Drive Smart. Mówi, wynajmij auto w Sixt, wszystko będziesz miał z głowy. No i miał rację, kliknąłem, wybrałem auto, odebrałem i jeżdżę nowym autem. Peugeot 2008. Nowy, zadbany, gotowy do jazdy i wiem, że jak coś się stanie, to mam pełne wsparcie. A najlepsze, wszystko ogarnięte w jednej miesięcznej racie. Nie myślę o przeglądach, serwisie, oponach, assistance, ubezpieczeniu. Wszystko mam w cenie, więc po prostu korzystam jak z Netflixa lub Spotify. Gdybym mógł cofnąć czas, od razu bym wynajął auto tak jak teraz. Potrzebujesz auta na swoich zasadach? Nie kupuj, wynajmuj. Serio, to oszczędza nerwy i kasę. I za to uwielbiam Sixt.